Witajcie na kanale U F O Historie Lite. Jak wiecie, jest to kanał siostrzany względem dużych U F O historii. Dzisiaj czeka nas kolejne ciekawe spotkanie razem z Arturem Wójtowiczem. Witam Cię, Arturze.
Witam serdecznie wszystkich, witam Ciebie, Aniu.
Artura nie, nie trzeba nikomu z naszych słuchaczy przedstawiać. Link do kanału Artura będziecie mogli sobie znaleźć w opisie tej audycji. Szanowni Państwo, ostatnio pojawiło się wiele nowych doniesień na temat całunu turyńskiego. Wskazują niektóre na to, że może być on mistyfikacją, nawet podobno nie za zgrabną.
Mhm.
Częściowo mówił o tym Piotrek na, na ostatnim lajcie, możecie sobie znaleźć w powiązanych audycjach, ale pewne rzeczy postanowiliśmy omówić sobie na tym kanale wraz z Arturem.
Mhm.
Więc pierwsze pytanie, Arturze, do ciebie. Całun turyński określa się często mianem relikwii. Czy według ciebie jest on naprawdę relikwią? Czy jest po prostu, yy, czy Stolica Apostolska yy, zabrała kiedykolwiek yy, głos w tej sprawie, czy po prostu uznaje go oficjalnie jako relikwię?
No widzicie, no, temat całunu turyńskiego to jest temat rzeka, także można by sobie godzinami rozmawiać na ten temat, ale myślę, że postaram się to w skrócie jakoś tam przedstawić. Po pierwsze, jeżeli mówimy, że całun turyński jest relikwią, to trzeba by zdefiniować, co tak naprawdę, co to jest tak naprawdę relikwia. No bo w sensie teologicznym i prawnym, e, oczywiście chodzi mi o prawo kościelne naturalnie, to relikwiami nazywa się zwykle szczątki świętych i to są relikwie pierwszego stopnia, najważniejsze, najcenniejsze. One są zawsze w złoto oprawiane, nie? Natomiast jakieś przedmioty, które są związane z życiem tych świętych albo z męczeństwem, to są relikwie drugiego stopnia. No a trzecie, trzeciego stopnia to już taka piąta woda po kisielu, bo to po prostu ktoś materiał potarł o kości i, i, i tyle. I to się nazywa, że to są relikwie trzeciego stopnia. Tak wygląda gradacja relikwii ogólnie. Natomiast całun turyński nie został oficjalnie ogłoszony relikwią Kościoła katolickiego, bo Stolica Apostolska nigdy nie stwierdziła, że jest to jakaś autentyczne płótno pogrzebowe Jezusa Chrystusa. No i dlatego też wydaje mi się, że w dokumentach watykańskich często pojawia się takie określenie jak, <clears throat> że to jest ikona, albo że to jest jakiś obraz cierpiącego Chrystusa, ale nigdy tam nie ma takiego słowa, że jest to relikwia sensu stricto, to po pierwsze. Po drugie, jeżeli byśmy się zastanawiali nad stanowiskiem Stolicy Apostolskiej, no to papież Jan Paweł drugi między innymi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, będąc w Turynie w ogóle, powiedział kiedyś coś takiego, że całun jest wyzwaniem dla rozumu, nie jest kwestią wiary. Kościół nie ma żadnej kompetencji w zakresie naukowym, żeby orzekać o jego autentyczności. Z kolei przykładowo Benedykt szesnasty nazwał całun taką ikoną Wielkiej Soboty, bo tak przynajmniej określił całun turyński. W dwa tysiące trzynastym roku z kolei Franciszek, mój ulubiony zresztą, jak Piotrek wie i większość słuchaczy wie, no to określił całun turyński jako ikonę Jezusa cierpiącego, ikonę miłosierdzia, ikonę pokory. Oczywiście Watykan zezwalał na kult i wystawianie całunu, traktował go jako taką, bym powiedział, pomoc w medytacji nad męką, nad zmartwychwstaniem Chrystusa, ale nigdy nie ogłosił go, jak już wspomniałem, relikwią w takim sensie dogmatycznym. Czyli całun turyński, pokrótce mówiąc, nie jest oficjalnie uznany za relikwię. Ktoś chce oczywiście tradycyjnie wierzyć, niech wierzy, ktoś nie chce, niech nie wierzy. Mi się podobał taki pewien odcinek, jak Piotrek tam był na Świętym Krzyżu kiedyś i opowiadał o różnych rzeczach i jak ja byłem dzieckiem, często bywałem na Świętym Krzyżu, mnie Święty Krzyż w ogóle fascynował.
Tak.
Wtedy wciskano mi właśnie kity, że ten trup, co tam leży i się nie rozłożył, to jest książę Jarema, tak? Potem się okazało, że on nawet obok Jaremy nie leżał. No nie, tak naprawdę. Także no, podobnie może być też z całunem, no ale to jest tak jak mówię, to jest temat rzeka.
Dokładnie tak. A powiedz mi, co sądzisz o najnowszych sugestiach y, tyczących się tego, że mamy do czynienia z fałszerstwem tego całego całunu? Y, jedna z tych, z tych sugestii powołuje się na opinię średniowiecznego naukowca, y, który y, podawał, y, że, że ten całun jest po prostu falsyfikatem, tak?
Mhm.
Druga opinia, z którą spotkaliśmy się, mówi, że całun w ogóle nie jest odbiciem anatomicznym ludzkiego ciała, że jest po prostu, no, że odbicie ludzkiego ciała wyglądałoby zupełnie inaczej. Co ty o tym sądzisz?
Mhm. To znaczy to, co poruszyłeś w tej chwili, to są tak naprawdę dwie różne i często powtarzające się takie linie krytyki wobec całunu turyńskiego. Ja bym postarał się to troszeczkę jakoś tak uporządkować. No jeżeli nawet już sobie zerkniemy na okres średniowiecza, to w średniowieczu już pojawiały się takie pewne głosy o fałszerstwie, bo najczęściej powoływano się na takiego biskupa z Francji, ja tam francuskiego nie znam, ale pisze się Pierre'a d'Arcis. On był, pochodził z takiej miejscowości Troyes, nie wiem jak to się wymawia po francusku, w czternastym wieku i on pisał do papieża Klemensa siódmego, że całun jest sprytnie namalowanym dziełem, natomiast podobno nawet artysta tego całunu miał się rzekomo do tego przyznać.
Oczywiście ten dokument istnieje, ale nigdy nie wskazano imienia tego artysty, a papież nie potępił w ogóle kultu całunu, tylko nakazał, by wystawiano go jako wizerunek, a nie jako pewne takie płótno pogrzebowe Chrystusa. No w ogóle w tym czasie to Watykan dawał różne certyfikaty. Ja do tej pory się bardzo często nabijam i mówię, że diecezja gliwicka jest jedyną diecezją na świecie, która posiada oficjalne relikwie Ducha Świętego, prawda? No to też jest fakt znany, bo, bo tak jest. Jest parafia, która ma relikwie w, w ampułce wiejącej wiatrem, jak Sanders w Krzyżakach sprzedawał, relikwie Ducha Świętego i no do tego jest nawet certyfikat jakiegoś tam papieża ze średniowiecza, więc trudno teraz się z tego jakoś tam wycofać. Najśmieszniejsze jest to, że ta parafia miała kiedyś wizytację biskupa i zawsze przy wizytacji wynosi się na przykład relikwie, no i biskup ma ucałować. Wtedy był biskupem biskup Wieczorek w Gliwicach i on powiedział, że ja tego nie będę całował, bo to jest brednia, nie? No ale to, no to chociaż niech jego wielebność chuchnie, no nie? No, no i on tam chuchnął, no i dalej już poleciało. Zresztą ja też w siedemnaście lat mieszkałem w parafii Świętej Barbary, a doskonale wiemy, że Święta Barbara nigdy nie istniała, to nic z tego, w parafii były relikwie Świętej Barbary, bo była tylko legenda. Ja się tylko zastanawiam, jak to jest tam w niebie, jak ktoś się modli do Świętej Barbary, to czy to się przekierowuje na kogoś innego, czy jak to tam leci dalej, no ale takie to różności, różności są. Więc e, warto jest w ogóle też pamiętać o takiej jednej rzeczy, że czternasty wiek to taki okres pierwszych publicznych wystawień całunu turyńskiego, a Kościół był wtedy bardzo ostrożny wobec relikwii, których oczywiście w średniowieczu krążyły setki, nawet i również niektóre były sfałszowane, bo na przykład jeśli chodzi o relikwie krzyża, te co są na Świętym Krzyżu, to ktoś kiedyś powiedział, że jakby zebrać wszystkie relikwie krzyża, to by las można było zbudować z tego. Z kolei druga sprawa, że do tej pory w Europie jest siedem czaszek Świętego Antoniego, no nie? Także to, to też doskonale wiemy, każda jest wiarygodna naturalnie. No i to jest kwestia, jeśli chodzi o samo średniowiecze. No ale jeżeli byśmy przyjrzeli się takiemu argumentowi anatomicznemu, to ktoś by mógł powiedzieć, że obraz, który jest na tym płótnie, nie odpowiada fizyce kontaktu ciała z tą tkaniną. No, szczerze mówiąc faktycznie, bo gdyby ciało owinięte w płótno było nasączone krwią albo jakimś barwnikiem, no to po zdjęciu tkaniny obraz byłby rozciągnięty i troszeczkę zdeformowany, jak taka, bym powiedział, odbitka mokrej farby. No tymczasem wizerunek na całunie ma charakter płaski, nienaruszony przez jakieś zagniecenia materiału, no i nie zachowuje takich typowych e, zniekształceń kontaktowych. No i to stało się też jednym z takich głównych powodów, dla których część badaczy sądzi w ogóle, że obraz nie jest jakimś takim naturalnym odbiciem ciała, ale bardziej powstał on na skutek jakiejś tam nieznanej metody, bo są różne hipotezy, niektórzy mówią, że to było jakieś przypalenie powierzchni włókien, inni twierdzą, że tam było działanie energii świetlnej albo jakaś dziwna technika malarska, czy nawet niektórzy podejrzewają, że była tam jakaś dziwna, nieznana obecnie reakcja chemiczna. No ale jeżeli sobie przejdziemy do tych dowodów naukowych, to powiem taką jedną rzecz bardzo prostą, bo w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych Front of Turin Research Project było takie coś, taka instytucja i on analizował tkaninę i tak naprawdę nie znalazł pigmentów, ani barwników, ani farb na włóknach. No chociaż niektórzy późniejsi badacze twierdzili, że jednak gdzieś tam te ślady tych barwników istniały. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku przeprowadzono w ogóle badania radiowęglowe, które datowały próbkę tego całunu na lata tysiąc dwieście sześćdziesiąt do tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt, co też wspiera taką tezę o tym średniowiecznym pochodzeniu i krytycy wskazują jednak, że próbka mogła pochodzić z jakiejś tam łatanej części płótna po pożarze w szesnastym wieku, bo ten całun troszkę tam podpalał się i potem tam troszkę płótno do niego dodawano. No, to jest też takie ciekawe, że wiecie co, ten wizerunek wykazuje też takie cechy, bym powiedział, trójwymiarowości w różnych analizach komputerowych, co trudno jest jakoś tam wytłumaczyć zwykłym malarstwem, więc szczerze mówiąc istnieje wiele takich argumentów za fałszerstwem i przeciw fałszerstwu, bo na przykład jeśli chodzi o, że było to fałszerstwo, no to na pewno są różne średniowieczne świadectwa, są wyniki datowania radiowęglowego, o których wspominałem, brak jakiegoś anatomicznego, logicznego sposobu powstania obrazu przez jakiś kontakt, natomiast jeśli chodzi o przeciwfałszerstwo, to jest brak pigmentu na włóknach, przynajmniej oczywiście według części naukowców istnieją jakieś tam unikatowe właściwości tego obrazu, ta trójwymiarowość, czy jakieś te mikroskopowe przypalania włókien tylko na powierzchni. Szczerze powiem to w efekcie mamy taką troszeczkę patową sytuację, bo jedni uważają ten całun za jakiś średniowieczny artefakt, być może dzieło artysty czy jakiegoś tam technika, którego dziś nazwalibyśmy, że to była w ogóle technika eksperymentalna. Inni z kolei twierdzą, że jest to jakiś niewyjaśniony fenomen, którego nie da się tak łatwo skwitować jednym i prozaicznym takim słowem, jakim jest po prostu fałszerstwo, nie?
Dokładnie. A powiedz mi, jak ty osobiście podchodzisz do tej kwestii prawdziwości całunu? Czy jest coś w nim, co cię przekonuje na, na jedną albo na drugą stronę?
Ja szczerze powiem, w ogóle jestem bardzo sceptycznym kolesiem, jeśli chodzi o masę relikwii, czy o masę różnej, mm, różnych objawień na przykład. Sam uważam, że nie trzeba wierzyć w relikwie, można, jeżeli one są w miarę namierzalne. Jak ktoś jest takim fanatykiem relikwii, to polecam, żeby sobie pojechał do Muzeum Relikwii, które znajduje się w Aachen, czyli po polsku w Akwizgranie, no i tam są naprawdę nie z tego świata, żywcem z Sanderusa z Krzyżaków relikwie, bo na przykład mi się bardzo podoba złota skrzynia, która tam jest i tam jest przy tej złotej skrzyni taki napis Windeln vom Jesum Christi, nie? Czyli pieluszki Jezusa Chrystusa. E, także no przy okazji jakoś gdzieś tam to znaleźli, czy też jeżeli mamy katedrę w Kolonii, to jest jedyna katedra, nawet nie wiem, czy nie jedyny kościół na świecie w ogóle, który jest pod wezwaniem Trzech Króli. No i tam są relikwie Trzech Króli. Gdzie ich złapali, gdzie ich znaleźli, gdzie te relikwie od nich zabrali, to tego nie wiem. Jedyne, co jest ciekawe, to w tej katedrze jest pochowana polska królowa, prawda? Żona Mieszka drugiego, bo Ryksa tam jest pochowana, ponieważ ona była Niemką, uciekła potem, no i tam ją do katedry w Kolonii wsadzili. Także można sobie polską królowę oprócz tych relikwii Trzech Króli, również w złotych skrzyniach, prawda, zobaczyć. Czy też na przykład jak mamy relikwię świętego Zygmunta w Płocku, gdzie zawsze mówią, że na dzień świętego Zygmunta tam się odbywa kult cielca, dlatego że właśnie ta złota głowa, to nie wiem, po śmierci Zygmuntowi chyba odrąbali tą głowę, no i wsadzili w złoto, no i taka złota głowa oczywiście maszeruje, jest noszona normalnie jak za czasów Egiptu, także niektórzy złośliwi mówią, że właśnie w Płocku, moim rodzinnym, e, oczywiście odbywa się kult cielca. Więc ja z dużą ostrożnością do tego wszystkiego podchodzę. Dla mnie osobiście całun turyński jest taką fascynującą zagadką um, i tak ciężka sprawa, żeby to tak łatwo zaszufladkować, że albo to jest prawdziwa relikwa, albo jest to fałszerstwo, bo na przykład jeżeli sobie spojrzymy na charakter tego obrazu, który na tym całunie się znajduje, no to to, że ten wizerunek nie jest ani klasycznym jakimś malowidłem, ani prostym jakimś odbiciem kontaktowym, no to tutaj możemy sobie różne tłumaczenia robić, że to był malunek, nadruk, barwnik, no i to wszystko, jakbyśmy to nie tłumaczyli, to w pewnym momencie to się po prostu załamuje, bo istnieje taka subtelność, że obraz dotyka tylko zewnętrznych warstw włókien. No i tutaj tak naprawdę jest to dosyć trudne do podrobienia dzisiaj, jeśli ktoś by chciał nawet w dzisiejszych czasach to podrabiać. Ta trójwymiarowość, o której mówiłem, no bo komputerowe analizy pokazały, że intensywność obrazu zawiera taką zakodowaną informację o odległości od ciała.
To nie wygląda w ogóle, jakby to miała być praca malarza, tylko jak coś, bym powiedział, fizycznie odwzorowanego w sposób, którego nie rozumiemy. No oczywiście być może ktoś taką, tak, tak, taki dar posiada, bo nawet jak sobie uświadomimy i zobaczymy naszą bitwę pod Grunwaldem, która jest bardzo szczegółowa i bardzo potężna, i będziemy mieli świadomość, że Matejko był prawie ślepy, tak? I on musiał tak siedzieć i tak malować i on, i on to zrobił, no to nie wiem, może był ktoś, kto miał też jakiś tam dar w tamtych czasach, kiedy to powstawało. No ale i oczywiście istnieje też jakieś takie świadectwo duchowe, bo niezależnie od tego, czy całun jest z pierwszego wieku, czy on jest z czternastego wieku, no to on przez wieki poruszał wyobraźnię ludzką i prowadził do takiej refleksji nad cierpieniem Chrystusa. No i w tym sensie bym powiedział szczerze, on działa jak ikona i to też przekonuje mnie, że to ma jakąś wartość, nawet jeżeli nie jest to prawdziwa relikwia, jakąś wartość posiada, że przez wieki ludzie się do tego przyczepili chyba bardziej niż do tego fikcyjnego Jeremiego z, ze Świętego Krzyża, który tam leży wysuszony. No to są takie argumenty, jeśli chodzi o za, no ale istnieją też argumenty, które robią we mnie ten dystans, czyli po prostu te datowanie radiowęglowe, czy te źródła średniowieczne, to są naprawdę silne argumenty, których nie można jakoś tak wyrzucić do kosza i zignorować. No i tak naprawdę Kościół sam zachowuje jakąś ostrożność, nie ostrożność i nie wiąże tej wiary z tą autentycznością całunu. No ja też nie chciałbym, szczerze mówiąc, stawiać wiary na tym fundamencie. Krótko mówiąc, dla mnie osobiście to całun jest taką tajemnicą otwartą, jest czymś, co, co prowokuje do pytań, do, do medytacji, no ale tak naprawdę nie daje się zamknąć w takim prostym tak lub nie, prawda?
Dokładnie, bardzo dziękujemy za wyczerpujące wypowiedzi. Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie.
Dzięki serdeczne, pozdrawiamy wszystkich.
Link, jak mówiłam na początku, do kanału Artura znajdziecie w opisie audycji, a my dziękujemy bardzo za kolejny ciekawy film. Zapraszamy do komentowania. Do usłyszenia.
Pozdrawiamy.